Witam. Przedstawię Wam mój problem związany z centralnym zamkiem. Otóż to jest konsola środkowa. Guzik z kłódeczką. Naciskam go. Nie działa w żaden sposób. Ani blokada rodzicielska też nie działa. Teraz ni stąd, ni zowąd zniknął i nie chce się zapalić. Ani tak, ani tak. Dodam, że pilot reaguje poprawnie. Proszę zobaczyć. Diodę. Jest dioda, która sygnalizuje otwarcie, proszę. I ona się zapala prawidłowo. Czyli samochód reaguje. Tylko słychać już ze skrzynki bezpieczników taki głos. Zapaliły się światełka, by się otworzył. Jako takie coś słychać. Cykanie z modułu BSI. I tak, tutaj konsola. To samo. Taka sama sytuacja. Naciskam. I też klika, proszę. Teraz właśnie naciskam. I słychać cykanie. Kontrola rodzicielska, gdzie tu jest przy boczku. Nie działa w żaden sposób. Ani tak, ani tak. Dodam, że pilot reaguje poprawnie. Czyli teraz na przykład gaszę światło. O, jest ciemno, a teraz zapala. Czyli wszystko prawidłowo działa. Oprócz tego cyka w BSI, czyli tam w skrzynce. BSI i skrzynka bezpieczników została wymieniona. UH zostało zaprogramowane pod kartę. Proszę zobaczyć. Wszystko działa tak jak należy. Wszystko. Proszę zobaczyć. Karta reaguje. Wszystko tak jak trzeba działa. Wszystkie inne funkcje są. Oprócz jeszcze kontrolki niezapiętych pasów, która też się nie świeci na zegarku. I w sumie to by było na tyle. Najgorzej martwi właśnie ten centralny zamek. Jeżeli ktoś z forumowiczów strony Laguny ma jakieś pomysły, co zrobić z tym całym fantem, od czego zacząć w ogóle, Oprócz mówienia, że podłączyć pod komputer i komputer ci wszystko powie, co zrobić? Jak zacząć szukać przyczyny? Dodatkowo powiem, że kable zostały wszystkie sprawdzone. W drzwiach przejście wszystkie prądu jest na wtyczkach. Wtyczki zostały spsikane kontaktem w celu lepszego przejścia prądu, ale to nic nie dało. Tutaj w tym miejscu między drzwiami a tym były między tylnym słupkiem był masa. Masa została sprawdzona, przeczyszczona. Też to nic nie dało, więc nie wiem co teraz, gdzie dalej szukać przyczyny. Proszę Was o pomoc.